Pewnego razu przeglądając YouTube'a natrafiłem na pewien ciekawy film związany z drugim Hot Pursuitem na PlayStation 2, a dokładniej zajrzałem w jego opis, w którym wyczytałem, że istnieje cheat, dzięki któremu można używać nitra w każdym pojeździe, czyli nie tylko w pojazdach policyjnych w pewnym trybie, tak jak ma to miejsce normalnie. Zaciekawiło mnie między innymi to, co się stanie, jeżeli spróbujemy go uruchomić. Czy będzie on działał tak samo jak w radiowozach? I jak wygląda sprawa z ogniem wydobywającym się z wydechu? Czy w każdym pojeździe zobaczymy go tam, gdzie powinniśmy? Czy może jednak sytuacja wygląda inaczej? Na te pytania odpowiem wam w dzisiejszym odcinku, tak więc zapraszam do oglądania. Najpierw pozwolę sobie powiedzieć, jak to wszystko wygląda podczas normalnej gry. Tak jak powiedziałem na początku, nitro jest dostępne tylko i wyłącznie w radiowozach, a konkretniej w trybie You're the Cop, którego raczej nie trzeba objaśniać. Działa ono przez kilka sekund, a wtedy możemy łatwiej dogonić rywali, co może to być pomocne. Dodatkowo wydobywa się ogień z rur wydechowych. Poza tym właśnie trybem nitro nie jest w ogóle dostępne. Nawet jeżeli będziesz za kierownicą pojazdu policyjnego jako zwykły kierowca, a nie jako gliniarz, to i tak z niego nie skorzystasz. Skoro mamy to już za sobą, przejdźmy do tego, jak uzyskać dostęp do podtlenku azotu do innych samochodów w grze i bez względu na rozgrywany przez nas tryb gry. Pokażę to na emulatorze PCSX2 w wersji Nightly. Szukamy naszej gry, klikamy na nią prawym przyciskiem myszy i wybieramy Properties. Interesuje nas pole CRC. Zapamiętajcie to sobie, bo zaraz będzie to ważne. Teraz kopiujemy to, co jest zaznaczone. Te kody umieściłem w opisie pod filmem. Wklejamy je do jakiegoś edytora tekstu i zapisujemy go w folderze Cheats w głównym katalogu emulatora. Nazywamy go kodem, który widzieliśmy wcześniej tutaj. Dopisujemy kropkę i wpisujemy PNACH i zapisujemy. Pamiętajcie, aby przy zapisywaniu wybrać opcję zapisu na wszystkie rodzaje plików. Jeżeli wszystko zrobiliście poprawnie, to w tym samym oknie wybieramy zakładkę Cheats i zaznaczamy pole Enable Cheats, a potem Reload Cheats, gdybyście dalej nic nie widzieli. Teraz zaznaczamy Speed Boost for All Cars i to tyle, możemy już uruchomić grę. W takim razie mamy pierwsze pytanie. Co się stanie, jeśli naciśniemy przycisk odpowiedzialny za nitro? Otóż po naciśnięciu prawej gałki odpala się ono tak samo jak w trybie You're the Cop, a nasze auto przyspiesza bardziej niż normalnie. I tak jest w każdym pojeździe, który sprawdzałem, nawet w samochodach ruchu ulicznego, którymi normalnie nie pojeździmy w grze, ale o nich wspomnę później. To teraz drugie pytanie. Czy w każdym pojeździe ogień zawsze wydobędzie się tam, skąd powinien się wydobywać? Czas to sprawdzić.
Na początku myślałem, że albo twórcy w ogóle nie dodadzą punktów odpowiedzialnych za wydobywający się ogień, albo umieszczą ich byle gdzie. Okazuje się, że w zdecydowanej większości przypadków nie miałem racji, ponieważ w prawie wszystkich normalnie dostępnych samochodach uświadczymy efekt graficzny w postaci ognia z wydechu. Mówię też o BMW M5, Fordzie Mustangu Cobrze R, Corvette Z06 i Murcielago, dla których stworzono odmiany policyjne. To teraz pozwolę skupić się na autach, w których mamy pewne komplikacje dotyczące wydobywania się ognia. Do takich przypadków zaliczam Astona Martina V12 Vanquish i McLarena F1. W nich nie zobaczymy żadnych płomieni. Dla ciekawskich dodam, że w F1 LM o dziwo ogień jak najbardziej uświadczymy. W BMW Z8 ogień na prawej rurze wydechowej jest lekko przesunięty na lewo. W Porsche Carrera GT Concept oba punkty są niepoprawnie ustawione. W Fordzie TS50 ogień znajduje się pomiędzy rurami wydechowymi i dodatkowo jest on lekko przesunięty w dół. O ile w Oplu Speedsterze ogień wylatuje z obydwu rur wydechowych, tak w Vauxhallu VX220 zobaczymy go tylko w jednym miejscu. Ferrari 550 Barchetta Pininfarina dysponuje aż czterema rurami, ale ogień wydobywa się tylko w dwóch z nich, w taki właśnie sposób. Wszystko to, co teraz powiedziałem, wygląda dokładnie tak samo w samochodach z edycji NFS, czyli te, które mają nieco lepsze osiągi w stosunku do oryginału.
Przyszedł czas na pojazdy ruchu ulicznego, aczkolwiek omówię je tutaj zbiorowo, bo we wszystkich przypadkach sytuacja prezentuje się kropka w kropkę identycznie. Samochody przyspieszają po uruchomieniu nitra, ale nie zobaczymy ognia wydobywającego się z jakichś rur wydechowych. Właściwie to w żadnym z nich nie dopatrzyłem się końcówki tłumika. I to w zasadzie tyle, co jestem w stanie o nich powiedzieć. A jeżeli chodzi o samochody BMW w edycji NFS, do których będziemy mieli dostęp tylko poprzez moda na pojazdy ruchu ulicznego, to w nich sytuacja z lokalizacją wydobywania się ognia też wygląda tak samo jak w oryginalnych wersjach. To wszystko prawdopodobnie wskazuje na to, że twórcy w pierwotnych planach mieli dać możliwość korzystania z nitra również poza trybem You're the Cop, ale ostatecznie zostały one porzucone. Moim zdaniem szkoda. Nitro mogłoby się w sumie na ogół przydać. I tutaj odcinek dobiega już końca. Jeżeli macie jakieś pytania albo wątpliwości dotyczące tego tematu, zapraszam do sekcji komentarzy. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.